Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj makijaż, dzisiaj bardzo odważny, wieczorowy smoky eyes w kolorach czerni i granatu. Jest to bardzo, bardzo intensywny makijaż i zdaję sobie sprawę, że nie dla wszystkich. W tym makijażu użyłam głównie cieni firmy GLAZEL, trochę również innych kosmetyków, co zobaczycie później. Postawiłam na taki smoky eyes, ale mocno rozświetlony. Te niebieskie tony mają w sobie mnóstwo drobinek i pięknie wyglądają w świetle, zwłaszcza takim wieczorowym. Także myślę, że taki makijaż będzie przepiękny właśnie na wieczór, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja nigdy mocno nie akcentuję twarzy, czyli bronzer, takie plamy brązu i rozjaśnienia. Dzisiaj chciałam postawić na to, żeby ta twarz była taka mocno odcięta i żeby ten brązowy kolor tak dodawał słońca tej twarzy. Także mam na sobie dużo bronzera, trochę rozświetlenia, delikatnie różu na policzkach. Także no trochę dzieje się na tej twarzy, dlatego postanowiłam na ustach nałożyć taką bardzo jaśniutko różową szminkę. To jest dokładnie szminka z Catrice 130 Ultimate Color. Także ją użyłam do tego makijażu. No i jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonać ten makijaż, to bardzo serdecznie Was zapraszam do obejrzenia tego tutorialu.
Na powiekę nakładam bazę z Urban Decay. Bazę nakładam dlatego, żeby przedłużyć jakość i trwałość cieniom, a także podbić kolor.
Teraz nakładam korektor. Korektor pod łuk brwiowy. Chcę tak oczyścić i podkreślić moje brwi. Oczywiście muszę je przyciemnić i zagęścić. Do tego używam farbki Aqua Brown z Make Up Forever. Jest to naprawdę bardzo dobry produkt, o którym już niejedno słyszeliście. Cień czarny, matowy nakładam w zewnętrznym kąciku. Jest to taka gruba kreska, która definiuje mi takie kocie oko. Jest to taki kształt, który zaznaczy nam jakby cały smoky. No i doda takiego charakteru. Cień granatowy, taki powiedziałabym podchodzący pod kobaltowy, nakładam na całą powiekę tak naprawdę, omijając wewnętrzny kącik oraz przestrzeń pod łukiem brwiowym, czyli reszta powieki dobrze wklepany ten niebieski cień. Nakładam go również na tą czarną przestrzeń, na tą kreskę, którą zrobiłam. Teraz taki brązowy, jasny cień nakładam w załamanie tych dwóch kolorów, czyli beżowego mojego koloru skóry oraz niebieskiego. Chcę, żeby pomiędzy skórą a cieniem było takie ładne przejście. No i chcę, żeby to wszystko było tak fajnie rozblendowane. Dlatego ten kolor lekki brązowy tutaj się pojawia. Płaskim języczkowym cieniem, płaskim języczkowym pędzelkiem oczywiście nakładam cień w wewnętrznym kąciku. Cień jest jasno-niebieski, perłowy, bardzo błyszczący i nakładam go naprawdę sporą ilość, żeby to oko się tak iskrzyło i miało fajnego charakteru. Na czarną przestrzeń, ale także ponad tą czarną przestrzeń nakładam pigment intensywnie niebieski, który jest z takich bardzo rozświetlonych drobinek. On bardzo, bardzo połyskuje. Naprawdę to smoky eyes jest bardzo, bardzo błyszczące.
Matowym, beżowym cieniem zaznaczam wewnętrzny kącik, ale tak powyżej tego kącika, żeby rozjaśnić troszeczkę to oko i żeby ono nie było tak całkowicie błyszczące. Poprawiam jeszcze pigmentem tą przestrzeń czarną. Oczyszczam twarz płatkiem nasączonym płynem micelarnym. Podkręcam rzęsy zalotką oraz nakładam maskarę. Jest to maskara z Avonu, którą bardzo lubię, a moją opinię i test na żywo możecie zobaczyć w oddzielnym filmiku. Teraz będę nakładać krem matujący z Kryolanu. Nie będę mówić za dużo na temat tego kremu, ponieważ chcę zrobić oddzielną recenzję tego kremu, bo jest to dla mnie bardzo ważny produkt. Także więcej niedługo o nim. Podkład, jaki nałożę, to jest z MAC'a Match Master. Jest to bardzo, bardzo fajny podkład. Niestety na tą porę roku już jest dla mnie trochę za ciemny, co bardzo, bardzo żałuję. Pod oczy nakładam bardzo jasny korektor. Rozświetlam bardzo dużą przestrzeń, żeby to oko było super rozjaśnione pod spodem i oczyszczone. Rozcieram ten korektor pędzelkiem od mojego podkładu, dlatego żeby on fajnie roztarł ten korektor, żeby nie było żadnych plam, zacieków ani nic takiego. Wszystko oczywiście jeszcze rozcieram paluszkami, żeby rozgrzać produkt i fajnie go wklepać. Palce to najlepsze narzędzie, dlatego palcami też nakładam korektor na moje niedoskonałości, które niestety pojawiły mi się na mojej twarzy. Puder, jaki użyję, to jest Make Up Forever HD i tego pudru nakładam na całą twarz, aby zagruntować mój podkład.
Bronzer, jaki użyję, jest to z Inglota, takie paseczki i one super konturują twarz i są przy tym delikatne, delikatny kolor. Ja dzisiaj postawię na bardzo mocne wykonturowanie twarzy. Powiedziałabym, jak na mnie naprawdę mocne, bo wykonturuję kości policzkowe, czoło oraz kości żuchwy. Tak naprawdę uzyskam dzięki temu efekt takiej opalonej cery. Dlaczego? Dlatego, że to jest makijaż wieczorowy. Na koniec nakładam takie kuleczki rozświetlające, różowe, ale one nie mają w sobie żadnych drobin i żadnej perły. One po prostu rozświetlają samym kolorem, bo są blado-różowe, piękne. Dają takiego zdrowego wyglądu cerze, także świetnie się sprawują. No i pomadka. Pomadka bardzo delikatna, różowa. Naprawdę świetnie wygląda przy takim makijażu. I tak oto prezentuje się całość. Mam nadzieję, że Wam się podoba i że będziecie dalej oglądać moje tutoriale. Dajcie znać w komentarzu, co uważacie. No i zapraszam Was serdecznie na Facebooka, na bloga i Instagrama. Pozdrawiam Was jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!